Mów mi na ty, jestem twoim ojcem. Niemożliwe, nie znam pana. Posłuchaj, córeczko. Obcy nazywają mnie Roberta. Nie pozwolę się zamknąć w klasztorze. To szkoła, nie klasztor. Wszystko jedno, nie zgadzam się. Kiedy dorośniesz, będziesz mi wdzięczny. Papa. Tatusiu, tęskniłam za tobą A ja za tobą Przytul mnie, kochanie Pocałuj mnie Oczywiście Kocham cię Puszczaj, idioto, stary zboczeniec Aresztujcie go Drań Proszę z nami To moja córka Pójdzie pan z nami Ten korytarz prowadzi do sypialni uczniów. Dziewczęta i chłopcy mieszkają na różnych piętrach. W naszej szkole kładziemy nacisk na dyscyplinę, także na naukę i szacunek. Chciałabym dowiedzieć się czegoś o stypendiach. Co roku grupa młodzieży przystępuje do trudnych egzaminów. Dzięki nim część otrzymuje stypendium i może uczyć się w tej elitarnej szkole. Prawdę mówiąc, ja chcę natychmiast zmienić pokój. Nie znoszę mi i koluci. Za kogo ona się uważa? Spakuj się, później porozmawiamy. Mam dość. Uczniowie czują się tu jak w domu. W wakacje oferujemy im Vacanclub. Co? Co to? Klub wakacyjny. Mogą tam odpocząć i poznać nowych kolegów. Jasne. Takich jak pani córka. Jest moją siostrzenicą. Ale kocham ją jak córkę. Oczywiście. No Zapraszam. Przepraszam, gdzie znajdziemy Diega? Na pewno pakuje się w pokoju. Jakie ładne buty. Proszę zajrzeć do syna. Dziękujemy. Czy to nie pan Bustamante? Owszem. Pokażę pani inne pomieszczenia. Taki znany. Nikt mnie nie widział. Jedźmy. Pan Bustamante? Diego zostawił wiadomość. Wiadomość? Dziwne. Jeszcze tego brakowało. Jak to? Kochani rodzice, wyjechałem się rozerwać. Nie martwcie się o mnie. Zadzwonię później. Diego. Uciekł. Nie wierzę. Nie przejmuj się. Dzwonią ze szkoły. Będzie awantura. I co? Rozmawiaj. Ja? Jako swój ojciec. Przestań. Mój tata nie może się dowiedzieć, że tu jestem. Dzień dobry. Tutaj go nie ma. Tomas wrócił kilka godzin temu. Oczywiście. Do widzenia. Tak, jego tu jest. Dać go. Co robisz? Tomas. Żartowałem. Telefon dzwoni. Co? Gdzie? Powinien tu być. Jest. Sprawdzę, czy to ktoś ze szkoły. Halo? Cześć. Mój brat wyjechał. To koleżanka mojego brata. Szkoda, chciałam go zaprosić na imprezę. Jego nie ma, ale ja jestem. Kto mówi? Przyjaciel. Jestem tu z kumplem. Może weźmiesz koleżankę i umówimy się we czwórkę. Jak się rozpoznamy? Łatwo. Jesteśmy modni i przyjedziemy superautem. Zgoda? Tak. Do zobaczenia. Udało się. Zabierzemy je taksówką? Pożyczymy samochód z twojej mamy. Czekaj. Wiesz, jak cię uwielbiam, ale mama mnie zabije, jeśli to zrobię. Nikt się nie dowie spokojnie. Twoi rodzice są daleko stąd. Zawiadomiłeś rodziców, że będę u ciebie? Nie. Mój brat zaprasza tu pełno znajomych. Nie zauważą cię. Rozmawiałeś z ojcem? Później zadzwonię. Kąpiemy się? Co ci jest? Nie chcę zostawiać cię samej. Viko już wyjechała. Nie będę tu sama. Spotkam się zresztą w Vacans Club. Oni są do niczego. Wiem, ale pamiętaj, że lubię zmieniać wizerunek swoich przyjaciół. U ich do nas. Myślę, że podczas wakacji zbliżę się do nowych uczniów.

Byłam twoim najlepszym projektem Dzięki tobie wszyscy mnie poznali Nigdy nie zdołam ci się za to odwdzięczyć Musisz się teraz zająć dietą Kiedy wrócisz poważnie porozmawiamy Chodzi o czekoladki Co? Rzuć je i przejdź na dietę. Daj mi to. Wyprostuj się. Wciągnij brzuch. A teraz pokaż, jak powinno się chodzić. Raz, dwa, trzy. Rytmicznie. Waliska. Wysiądź wreszcie. Akurat dzisiaj musiałaś uferbować włosy. Nie będą tu zakryceni. W końcu stary płaci, jeśli mnie nie przyjmą.